Kontynuuję sobie to zadanie drewno na wyciągnięcie ręki i już trzeci film z rzędu zaczynam w tym samym miejscu. I musimy przewieźć do domu Nortona długie kłody. I z tego, co sobie patrzyłem, to to już są ostatnie potrzebne długie kłody w całym Michigan. I jest to znowu taka sama droga do zapory Smithville. Jestem już na zaporze i standardowo tankuję, jeśli tylko mam taką opcję. I teraz wyjeżdżam w trudniejszy teren dopiero. Tutaj znowu trzeba przejechać, ale ostatnio się udało. I teraz nawet lepiej poszło niż ostatnio. I jeszcze zaczął padać deszcz. Na razie idzie bezproblemowo i mam jeszcze bardzo dużo paliwa. No i jak to powiedziałem, że idzie dobrze, to oczywiście musiało mnie coś spowolnić. No ale nie na tyle, żebym się jakoś musiał zatrzymywać i coś kombinować. Tutaj sobie trochę z boku jadę, bo na środku na tej drodze jest duże błoto. Tutaj jest bardzo stromo, więc trzeba powoli jechać. I tutaj też nie będę jechał drogą, tylko z boku. I już prawie jestem na miejscu. I mam jeszcze ponad połowę paliwa. Nie sądziłem, że tak mało spali. I rozładuj. I ostatnie długie kłody w Michigan już zostały dowiezione.